Dzień dobry, kochane, dzień dobry, w zasadzie dobry wieczór. <laughs> Dobry wieczór, dosyć późną porą i przyznaję, że tego nie planowałam. Ale przychodzę do Was świeżo po pracy, świeżo po sesji, podzielić się pewnymi inspiracjami, które wydaje mi się, że będą inspirujące, pewnymi komunikatami, które będą inspirujące dla wielu z Was. Także jak się pojawicie, kochane, to dajcie mi znać, proszę, że mnie widać, że mnie słychać. I kochane, jeszcze mi powiedzcie, bo nie wiem, czy słyszycie taki dziwny dźwięk, <laughs> ale właśnie z jakichś przyczyn moja lampa tutaj zaczęła wydawać dziwne dźwięki. Taki pisk jest. I nie wiem, czy to słychać, nie wiem, czy to po Waszej stronie słychać i jeżeli tak, to czy to jakoś bardzo nie przeszkadza. Ania, cześć, ja też świeżo po pracy. <laughs> No, cześć Ania, cześć droga Ania. Także dajcie mi znać, kochane, czy tu nic nie przeszkadza. Przychodzę do Was, kochane, z takim tematem. Tematem, który w jednym zdaniu mogłabym powiedzieć, że czasami nie możemy rozwiązać, czy nie możemy, nie jesteśmy w stanie na daną chwilę oczywiście, danego jakiegoś problemu osiągnąć jakiegoś celu, bo to nie tylko się będzie tyczyło rozwiązywania jakichś problemów, ale też osiągania jakichś celów. Nie dlatego, że włożyliśmy za mało pracy nad sobą, żeby ten cel się zrealizował, czy problem się rozwiązał, albo że nie jesteśmy jeszcze, nie wiem, wystarczająco gotowi na to, tak, żeby poznać to rozwiązanie, albo że nie znaleźliśmy jeszcze sposobu. Tylko czasami przyczyna jest zupełnie, zupełnie gdzie indziej. Właśnie się dzisiaj o tym przekonała duszyczka, z którą pracowałam. A mianowicie, kochane, i to się często tyczy wielu z nas, że jesteśmy przywiązane do emocji i co za tym idzie, różnego rodzaju korzyści, których daje nam nierozwiązanie problemu.
I chcę tutaj powiedzieć, kochane, o siłowaniu się. Czyli wyobraźcie sobie, a być może nie musicie sobie wyobrażać, tylko nawet przypomnieć jakiś problem w waszym życiu, jakiś temat, który od dłuższego czasu próbujecie rozwiązać, czy osiągnąć jakiś cel. No i próbowaliście różnych sposobów, tak? A to taki sposób, a to taki sposób, a to nie wiem, taka technika, taka metoda, a to z tej strony, a to z tamtej i tak dalej, i tak dalej. A cały czas zostajecie tak jakby w tym samym miejscu. No i macie poczucie właśnie takiego siłowania się, nieustannego siłowania się z tym jednym nazwanym problemem. No i duszyczka, z którą pracowałam, zgłosiła się do mnie z frustracją, która wynikała, co bardzo szybko do tego dotarłyśmy, właśnie z tego, że nie osiągnęła jeszcze danego celu, który sobie założyła już jakiś czas temu, mimo wielu starań i podejmowania, tak jak mówię, wielu różnych prób. Cześć kochani! <laughs> Tomek, słychać dobrze, ale ja mężczyzna. <laughs> Nie wiem, co sugerujesz. Cześć Beatka, cześć Monia. Kochana, jeszcze się przywitam chwilkę z Wami. Cześć Angela, cześć Madziu, cześć Aniu. <laughs> No i dajcie mi znać, kochane, kochani. <laughs> No właśnie, czy jest Wam to bliskie, taka sytuacja, tak? Bo w tym kontekście, o którym za chwilę będę mówiła, tak naprawdę to, jaki to jest problem, tak, czy jaki cel do osiągnięcia, ma tutaj mniejsze znaczenie. Ma tutaj tak jakby drugorzędne znaczenie. I bardzo szybko się okazało właśnie w tej naszej pracy, w tej naszej sesji, że frustracja jest już skutkiem, cześć Asiulka, jest już skutkiem złości. Zresztą kiedyś już nagrywałam na ten temat live'ika właśnie o frustracji i tam Wam mówiłam, że frustracja jest wtórną emocją ze złości. Czyli kiedy jest długotrwała złość w wyniku niezaspokojonej jakiejś potrzeby, to prędzej czy później my zaczynamy to odczuwać jako frustrację. Ale to nie koniec historii. A złość była skutkiem takiego napędzania siebie, żeby mieć energię do tego właśnie, żeby się siłować. Do tego właśnie, żeby się siłować. I tak jak powiedziałam, my czasami jesteśmy bardzo mocno przywiązane do siłowania się z problemem danym, jakimkolwiek, niech to każdy z nas odniesie do siebie.
Dlatego, że to siłowanie się daje nam określone korzyści i daje nam różnego rodzaju satysfakcję. Bo co to znaczy, kochane, tak głębiej? Ja się siłuję. To znaczy, ja liczę, że wygram. To znaczy właśnie ja mam nadzieję, że wygram. To znaczy daję wartość wysiłkowi. To znaczy ja pokażę i ja udowodnię, że dam radę. To również znaczy będzie po mojemu, tak? No bo się siłuję, będzie po mojemu. To również znaczy ja sama. To również znaczy ja zdecyduję. To również znaczy w końcu wygram walkę. Mam nadzieję, że wygram walkę. To również znaczy w końcu kogoś, czy tam coś w przypadku jakiegoś określonego problemu, w końcu coś pokonam, czyli wygram, będę wygraną. I zobaczcie sobie teraz, bo psychologicznie to jest bardzo ważny aspekt, ile to jedno tak zwane siłowanie się z danym problemem, na przykład weźmy sobie, nie wiem, chcę schudnąć, tak? Chcę schudnąć, mam w wyobrażeniu jakąś tam idealną wagę, no i właśnie robię różne rzeczy typu, nie wiem, ćwiczenia, jakieś tam diety, takie, siakie, owakie, może nawet jakieś herbatki, tabletki, czy w ogóle całą masę różnych rzeczy z tym robię. No i to mi nie wychodzi, i to mi nie wychodzi, to mi nie działa. Więc zaczynam się coraz bardziej złościć, później właśnie przychodzi frustracja, no ale generalnie cały czas mam takie poczucie, jakbym się właśnie siłowała z danym problemem. I teraz wróćcie do tego, co powiedziałam przed chwilą. Co zaspokaja, jakie aspekty zaspokaja to moje siłowanie, to moje wewnętrzne, bo wiadomo, że ta walka się toczy wewnątrz, ale też w jakiś sposób na zewnątrz, bo nie wiem, być może uprawiam bardzo dużo sportu, tak? Być może cały czas głowa jest skoncentrowana, jaką tu kolejną, nie wiem, dietę wymyśleć i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to taka wewnętrzna i zewnętrzna walka, wewnętrzne i zewnętrzne siłowanie się, tak? Mówiłyśmy, ja sama, ja dam radę, ja pokonam, ja wygram, będzie po mojemu, ja zdecyduję i tak dalej, i tak dalej. I teraz wyobraźcie sobie, że ten problem, niech w tym wypadku tutaj będzie schudłam, tak? Osiągnęłam ten mój cel, osiągnęłam wagę, którą chcę.
Nagle znika, po prostu tego nie ma, tak? To jest rozwiązanie, ja już to rozwiązałam, mam tą swoją idealną wagę. I co się okazuje? Że nie doświadczam całej tej, w cudzysłowie, że tak powiem, szopki, która jest związana z tym siłowaniem. Czyli na przykład nie mogę udowodnić, że jestem lepsza. Nie mogę udowodnić, że wygrałam. Nie mogę udowodnić, że będzie po mojemu. I jeżeli ja nie uzdrowię tego tematu na takim wewnętrznym poziomie, to będą dwa skutki. Albo mi się nigdy nie uda rozwiązać tego problemu, bo podświadomość nie chce zrezygnować z tych wszystkich satysfakcji, które mi daje w tym wypadku to siłowanie, albo nawet jeśli go rozwiążę, to będę musiała przenieść ten problem tak jakby na inną dziedzinę życia, żeby również doświadczać wszystkich tych aspektów. I dokładnie tak było właśnie u duszyczki, z którą pracowałam. Jak już w sesji dotarłyśmy, że tak naprawdę chodzi o to siłowanie się, że tu nie chodzi o znalezienie najlepszej diety, cud, czy tam kolejne metody, to siam to, owam to, tylko właśnie o przywiązanie do siłowania się i do wszystkich aspektów, które są z tym związane, to ona sama sobie uświadomiła, że wcześniej, zanim pojawił się problem, z którym ona w tym momencie obecnie pracowała, ona dokładnie czegoś takiego samego doświadczała w innej dziedzinie życia. Tylko tam to rozwiązała i tam już, wiecie, w innej dziedzinie tego problemu już nie ma, bo wszystko jest poukładane i ona tam doświadcza dużego luzu, dużego właśnie spokoju, tak, dużej satysfakcji. I pojawił się inny temat, inna przestrzeń, gdzie jej podświadomość mogła realizować wszystko to, do czego była przywiązana. <clears throat> Dajcie mi, kochane, znać, czy to jest dla Was zrozumiałe. Chodzi mi właśnie o ten wzorzec, o to przywiązanie i o tego rodzaju uwikłanie. I teraz, kochane, o co tu chodzi też głębiej? Chodzi o to, że jak my jesteśmy podświadome przywiązane do takiego siłowania się, To dla nas osiągnięcie celu, Monia pisze, kumam bazę, <laughs> osiągnięcie celu czy rozwiązanie danego problemu bez tej całej szopki, czyli bez siłowania się i bez tych wszystkich aspektów pochodnych i wtórnych, jest dosłownie jak zjedzenie posiłku, który kompletnie jest nijaki. To jest tak, jakbym zjadła posiłek i ja, wiecie, no nie jestem głodna, no bo coś zeżarłam za przeproszeniem, tak? Zjadłam jakiś posiłek, też nie jestem głodna, no bo brzuch jest zaspokojony, jestem nasycona, ale nie mogę powiedzieć, że mi to smakowało. Nie jestem w stanie się nasycić smakiem. I teraz pytanie, jeżeli to z Wami właśnie rezonuje, kochane, pytanie do Was. Czy jeżeli osiągam jakieś cele, czy rozwiązuję jakieś problemy bez tego siłowania się i bez tych wszystkich aspektów, czy rozwiązanie mi smakuje? Czy osiągnięcie tego danego celu bez tego wszystkiego mi smakuje? Bo być może nie i najbardziej mi smakuje właśnie to siłowanie się. A dlaczego? Bo tak jak powiedziałam, bo siłowanie się to głębiej jest przywiązanie tak naprawdę do wielu aspektów. Choćby to, że wygram walkę. Choćby to, że w końcu coś pokonam. Choćby to, że w końcu coś udowodnię. Choćby to, że mam większą satysfakcję, jak coś trwa długo, jak ja się przy tym, nie wiem, umęczę, wiecie, upocę, namęczę, niż to, co mi przychodzi po prostu lekko, łatwo i bez wysiłku. Bo jeżeli mi to nie smakuje, jeżeli ja potrzebuję tego wszystkiego, wiecie, wokół, to podświadomość nie pozwoli mi na rozwiązanie problemu. Nie pozwoli mi na osiągnięcie celu. A nawet jeżeli mi pozwoli, to może być tak jak u tej duszyczki, z którą pracowałam, ona cały ten schemat, bo jest tak bardzo do tego przywiązana, po prostu przeniesie na inną dziedzinę życia. Po prostu przeniesie na inną dziedzinę życia.
No, mi smakuje jedno i drugie. I to taka, kochani, pułapka, taka, kochana pułapka, że czasami rozwiązanie jest zupełnie gdzieś indziej. Nie w tym, że ja potrzebuję znaleźć kolejny sposób, kolejną metodę, kolejną technikę, tylko to, że jestem przywiązana do szarpania się, że jestem przywiązana do ciągłego siłowania się, że nie jestem się w stanie nasycić zasobem, bo tu chodzi też o nasycenie. Czy ja jestem w stanie, czy mi to smakuje, ale czy ja jestem się w stanie również nasycić takim zasobem. Bo może się okazać, że nie jestem w stanie się tym nasycić. I wtedy ile bym tych sposobów nie znalazła, jakie by one nie wiadomo, jakie, nie wiem, wyszukane były i co by się nie wydarzyło, to i tak to nic nie da. To po prostu i tak to nic nie da. Bo to nie jest przyczyna. Szukanie kolejnej możliwości. <laughs> Dobra, Asia, ja to lubię Twoje poczucie humoru. Smakuje, ale mniej dekadencko i bez fajerwerków, czyli nie Gesslerowa, a bar Społemowski. <laughs> No, ale to wszystko, zobaczcie sobie, jaka tu jest kolejna pułapka, że tak naprawdę to ja nie wiem, jak tam to smakuje. Tak naprawdę ja nie wiem, jak tam to smakuje, bo ja póki co, jeżeli tam tego nie spróbowałam, to tak naprawdę mam tylko wyobrażenie. To jest tak, jak ja bym dostała tutaj, wiecie, w jedną i drugą rękę jakieś dwa cukierki, różne, całkowicie różne od siebie i bym zjadła ten i bym stwierdziła, ale dobre, w ogóle ale dobre, na 100% ten cukierek jest dużo lepszy niż ten, na 100%. Być może tak, być może nie. Na razie to ja mam tylko wyobrażenie, bo nie wiem, jak smakuje to. Więc mówienie, że to jest lepsze, czyli załóżmy, tu będzie to nasze siłowanie, jest tylko wyobrażeniem. Jest tylko wyobrażeniem. Ja nie jestem w stanie tego stwierdzić, Dopóki tego nie spróbuję. Bo póki nie spróbuję, to będę miała tylko wyobrażenie o smaku. Jak ja to spróbuję, i wiecie, tak też można podejść pod świadomość. Na zasadzie, skąd to wiesz? Skąd to tak naprawdę wiesz? Jak spróbujesz, to wtedy dokonasz, to wtedy stwierdzisz, czy rzeczywiście to lepiej smakuje, czy nie lepiej. Na razie to jest tylko wyobrażenie. Na razie to jest tylko wyobrażenie. A nie rzeczywistość. Bo nie ma żadnego doświadczenia. A jak nie ma doświadczenia, czy wewnętrznego, czy zewnętrznego, to jest tylko wyobrażenie. To jest tylko jakaś fantazja tak naprawdę. Coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje. Ale to jest zupełnie coś innego niż rzeczywistość. Kochane, to tyle na dzisiaj. Króciutko, ale mam nadzieję, że konkretnie i kogoś z Was zainspirowałam. Ja zmykam, bo jestem tutaj jeszcze umówiona na krótką rozmowę, chwilę po 21, a patrzę, że już jest chwilę po 21. Także trzymajcie się cieplutko, wszystkiego dobrego, kochane. I pamiętajcie, że od jutra już można się zapisywać na warsztat Moje granice, moja przestrzeń. Będę przychodzić tutaj do Was pomalutku, powolutku z różnymi tematami, które będziemy właśnie poruszać na tym warsztacie, a warsztat w następny weekend, bo w ten weekend mam go stacjonarnie tutaj u siebie w domu. Także trzymajcie kciuki i wszystkiego dobrego. Pa, pa!